A gdyby tak rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady, to ile kosztowałoby nas tam kupienie domu? Czy aby na pewno mieszkania na 10. piętrze w Katowicach są tańsze, dlatego że widać z nich Sosnowiec? Zapraszam na wycieczkę. Poznamy ceny nieruchomości w 6 stolicach polskich memów. W szóstym punkcie wybierzemy się za granicę, aż na Borneo, czyli do domu sympatycznych nosaczy sundajskich. Klucz wyboru miejsc, gdzie będziemy analizować ceny nieruchomości, jest oczywiście mocno śmieszkujący, ale same dane są wzięte z najnowszego raportu Głównego Urzędu Statystycznego. Ten raport to naprawdę poważna sprawa, bo analizuje wszystkie, ale to dosłownie wszystkie akty notarialne w Polsce danego roku. Jesteś tu pierwszy raz? Ja nazywam się Darek i prowadzę firmę kupującą mieszkania na rynku wtórnym za gotówkę. A na tym kanale dzielę się wiedzą o nieruchomościach. Zanim zaczniemy sobie śmieszkować, jeszcze kilka słów o tym raporcie. To prawie 200 stron danych na podstawie aktów notarialnych, na podstawie prawdziwych cen transakcyjnych. Zajmiemy się tylko jednym wskaźnikiem, medianą. Mediana jest o wiele lepszym wskaźnikiem niż średnia, no bo średnia może być zakłamana przez wystąpienie nawet jednej, ale za to ekstremalnie wysokiej wartości. Wszystkie kwoty, o których będę mówił w tym filmie, no to są mediany z danego roku i z danego jednego powiatu. A gdyby tak rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady, myśleliście o tym chociaż raz w ciągu życia? Jeżeli tak, to kliknijcie kciuka w górę. No dobra, zastanawialiście się, ile to mogłoby was kosztować? Powiat bieszczadzki jest jednym z najtańszych w Polsce i mediana jednego metra kwadratowego lokalu mieszkalnego tam w powiecie bieszczadzkim, aha, z rynku wtórnego oczywiście, kosztuje mniej niż 2,5 tysiąca złotych. A teraz zajmiemy się Sosnowcem. O Bieszczadach marzył pewnie każdy. A czy ktoś marzył o Sosnowcu? Czy żarty i te brutalne memy o Sosnowcu mają jakieś usprawiedliwienie? Otóż okazuje się, że w Sosnowcu mediana mieści się w przedziale pomiędzy 2,5 a 3 tysiące złotych. Jak to wygląda na tle sąsiadów? Są powiaty czy miasta na prawie powiatu, które oczywiście są droższe. Na przykład właśnie sąsiadujące Katowice czy Jaworzno. Ale uwaga, uwaga, z tych danych wychodzi coś, co ucieszy wszystkich mieszkańców Sosnowca. Macie sąsiada, U którego jest gorzej, gdzie mieszkania są tańsze, gdzie mediana jest na tym samym poziomie, co w powiecie bieszczadzkim. A tym miastem są Mysłowice. Czy to oznacza nową modę na memy o Mysłowicach zamiast Sosnowca? Radom. Co tam u was? Jak lotnisko wpłynęło na ceny nieruchomości? No tutaj już wchodzimy na wyższą półkę cenową, ponieważ mediana jednego metra lokalu mieszkalnego z rynku wtórnego mieści się w przedziale pomiędzy 3000 zł a 4000 zł. Być może samo to nie jest zaskoczeniem, no bo jednak Radom jest dosyć dużym miastem i na szczęście ceny mieszkań nie wyznaczają okrutne memy, ale niespodzianka czai się wokół Radomia, w powiecie radomskim. Okazuje się, że mediana cen nieruchomości niecałe 100 km od Warszawy jest dokładnie taka sama jak kilkaset kilometrów od Warszawy na rubieżach kraju pod wschodnią granicą. Zostań ze mną do końca. Przed nami jeszcze Łódź, Warszawka i Krakówek potraktowane razem w jednej kategorii, a także to egzotyczne Borneo. Tymczasem teraz muszę Cię poprosić o jedną drobną rzecz. Wciśnij przycisk z łapeczką w górę. To mi bardzo pomoże rozwijać kanał. Sprzedajesz mieszkanie? To super, że na siebie trafiliśmy, bo ja kupuję mieszkania szybko i za gotówkę. Gotówkę mam w tej walizce za sobą. Możesz otrzymać ode mnie ofertę gotówkową, możesz otrzymać ode mnie darmową wycenę. To wszystko po kliknięciu linku w opisie filmu na dole. Pamiętaj, że kupuję mieszkania wszędzie, nawet w Sosnowcu. Łódź. Czy Łódź zasługuje na taką opinię, jaka przebija się z memów? No, nie wydaje mi się. Razem z Łodzią wchodzimy naprawdę już do pierwszej ligi polskich miast i tam mediana kształtuje się na poziomie, mieści się w widełkach pomiędzy 4000 zł a 5000 zł. Warszawka i Krakówek potraktowane razem, no ale oczywiście do tej kategorii można dodać też kilka innych największych polskich metropolii. Mediana mieści się w przedziale pomiędzy 5001 zł a 10 691. A teraz jedziemy tam, na Borneo. Borneo to trzecia największa wyspa świata i jest domem dla tych przeuroczych nosaczy sundajskich, które w polskiej memologii stały się symbolem Polaków. Borneo jest politycznie podzielone pomiędzy trzy kraje, więc do swojej szybkiej kalkulacji sprawdziłem, który kraj jak gdyby zajmuje tam największą powierzchnię. No i wyszło mi, że Indonezja.
A następnie zastanowiłem się, jakie jest największe indonezyjskie miasto właśnie na wyspie Borneo. Tym miastem jest Samarinda. Internet twierdzi, że średnia cena metra kwadratowego mieszkania na rynku wtórnym w Samarindzie wynosi 25 milionów rupii indonezyjskich. Przeliczenie kursu pozwala nam stwierdzić, że to równa się około 6,5 tysiąca polskich złotych. Voila! Kolejne podobieństwo Polaków i nosaczy sundajskich zostało właśnie matematycznie, statystycznie udowodnione. Mamy bardzo podobne ceny nieruchomości. Oglądaj dalej filmy, które pojawiły się na ekranie. Dzięki nim będziesz wiedzieć więcej na temat nieruchomości. Zostaw łapkę w górę i subika.